To spotkanie z Karolem Nawrockim to było spotkanie na życzenie Karola Nawrockiego?
Karol Nawrocki zaprosił mnie na obiad, w związku z czym akurat byłem w Warszawie, miałem zaplanowany przyjazd i między innymi wywiad u pana redaktora, w związku z czym przyjąłem to zaproszenie. Deklarowałem wcześniej, że z Nawrockim też z chęcią poszedłbym na piwo, no ale nie miał czasu, bo była godzina 13, musiał jechać na wiec chyba do Sochaczewa, więc wtedy nie było okazji, to teraz nadrobiliśmy.
Ile trwało to spotkanie?
Z godzinę?
Godzinę jedliście obiad?
Tak, bez przystawek. To się zmieściliśmy w godzinę.
Piwo było czy nie?
Nie, piliśmy wodę gazowaną.
Rozmawialiście na poważne tematy, czy to było takie kurtuazyjne pitu-pitu?
W mojej branży, w której teraz działam, jestem politykiem, byłem już kandydatem na prezydenta, prezesem partii. Rzadko jest możliwość porozmawiania z kimś, kto ma podobne doświadczenia. Pan jest dziennikarzem, nie jest panu trudno porozmawiać z innym dziennikarzem. Ktoś jest nauczycielem, ma dookoła mnóstwo nauczycieli, z którymi może wymienić doświadczenia. Bycie kandydatem w wyborach prezydenckich, przeżycie tej całej kampanii, to jest tak oryginalne doświadczenie, że o tym prawie z nikim nie można porozmawiać, kto tego nie przeżył. Miałem takie dwie okazje w ostatnim tygodniu, wcześniej jeszcze z Andrzejem Dudą również o tym rozmawiałem. To jest bardzo przyjemne móc z kimś wymienić jakieś emocje czy doświadczenia. W ogóle bycie prezesem partii i móc porozmawiać z innym prezesem partii, to jest wydarzenie całkowicie <laughs> unikatowe, bo jak jest się przedsiębiorcą, dookoła jest mnóstwo przedsiębiorców, mamy podobne jakieś przejścia, wspomnienia, przeżycia. Więc dla polityka możliwość w ogóle rozmowy, jak człowiek z człowiekiem, z innym politykiem, jest naprawdę bardzo wartościowa.
A z Karolem Nawrockim przeszliście na ty?
Nie.
A z Rafałem Trzaskowskim?
Tak.
O, a kto zaproponował?
Rafał Trzaskowski.
A Karol Nawrocki jest starszy od pana?
Tak.
I panu nie zaproponował.
Nie.
Okej. Był pan zaskoczony?
Nie.
Jest człowiekiem, który bardziej trzyma dystans niż Trzaskowski?
Tak.
Mhm. Dziękował panu za deklarację, że pan nie zagłosuje na Rafała Trzaskowskiego?
Tak.
A coś więcej niż tak? <laughs> Jak?
Zadał pan pytanie zamknięte.
Jak to było jak?
Czy dziękował? Tak, dziękował.
<laughs> Ale wylewnie, czy takie grzecznościowe dziękuję, panie pośle.
No, <laughs> co czy wylewnie. No nie zrobiliśmy niedźwiedzia, że tu dziękuję.
Nie, nie zrobiliście.
No, siedzieliśmy normalnie przy stole, zjedliśmy obiad, porozmawialiśmy sobie trochę o kampanii wyborczej, o naszych przeżyciach związanych z tą kampanią wyborczą, o trudach tej kampanii, o przewidywaniach na przyszłość.
Mhm.